Hej, cześć, siemanko, z tej strony P3JT3R i witam was w Sons of the Forest. Już po zakończeniu postanowiłem, że sobie nagramy takie odcinki, będziemy sobie też nagrywać takie normalne zbudowania i patrzcie sobie, kto do mnie przyszedł. Już do mnie była, idzie teraz kolejna, w ogóle prawie drzewo na nią zleciało. Kevin też już widzę tu przyszedł. Cześć, Kevin. Ja jestem ciekawy, czy będę mógł już coś z nią zrobić? Czy dalej mnie się będzie bała? Oj, mogłem się nie ruszać. Dobra, ciul nią, zaczynam budować. To idziesz, czy nie idziesz?
Idę albo nie idę.
Bo budować chatę chcę, jakbyś nie wiedział. No Kevin, co ją straszysz, ty? Kurde. Straszy mi tu dziewczynę. Jestem ciekawy, czy to w ogóle egzamin zda. To, co buduję. Cześć. Chciałbym ją w końcu oswoić, bo w sumie fajnie by było, dałbym jej... Mam bunkier obok, więc poszedłbym po shotguna i po pistolet i po prostu bym jej to dał. Kevinowi nie daję nic do roboty, bo no, wolę nie. O, jeszcze mi coś zepsuje tutaj. No idź tam dziewczyny szukaj, Kevin, idź, idź. Ale tu desek jest. O, to w sumie możesz mi... Oj, sorry, Kevin. Zdobądź bale. Tylko żeby nie zacząć ciąć drzew, bo Kevin idzie dupy wyrywać. No i co, da mi w końcu coś? Nie, uciekł. Czekaj. O, jest, udało się. Trzymaj. A dlaczego nie mam nadajnika? Ej, dlaczego nie mam? Przecież mam tutaj. Weź. Dlaczego nie mogę? A. O. Trzymaj. I trzymaj. O, osiągnięcie dostałem. I shotguna ci kiedyś dam, ale nie teraz. Dużo tego trzeba. Cześć Kevin, dobrze, dobrze, daj to. Ciu, szalony. Dałbym, żeby on oczyścił ten teren, ale... <laughs> Kevin, tyś to jest, kurde, agent jednak. Dobra, może Kevin tak, czekaj. Podążę za mną. Jakbyś mi tak poszedł tutaj. O kurde, odbiło się. Dobra, czysto jest, Kevin. A jednak nie. Jeszcze tego musimy wyczyścić.
Dobra, słuchaj Kevin. Oczyść 10 metrów. Czyścisz jak lecisz, chłopie, wszystko czyścisz. No i dobra. On sobie niech czyści tutaj, na spokojnie. Ja bardziej przy domu poczyszczę. Weźmiesz go, zabijesz. Kevin. Kevin. A tylko spróbuj się do tego drzewa zbliżyć. Gdzie jest Kevin? Ja go muszę mieć na oku. Dobra, poszedł gdzieś. Dobra, coś mogę dać do roboty? Nie. Dobra. Dobra, poczekajcie, pozrobimy tak. Magazyn bali. Trochę tego tu damy. No przyszedł jakiś kurde. Ci, ty kurde. No. Kevin, bo ty żeś tam chyba już za dużo wyciął tego. Czekajcie, bo Kevin się tutaj tego. Słuchaj, nie tak, zdobądź balę i daj mi. Dobra, ja stąd idę. Kevin wariat, co porobił. Ła. Ale mi wkłada zawaliła, co jest? A co tam chilluje, pak, bombę. A, bo ja zbroi nie mam jeszcze założonej, przecież mam złotą. Sobie muszę założyć. Ta, nie powaliło cię coś? Cześć. Kevin, ale ty miałeś to dalej nosić, a nie tu. W ogóle to będzie... No nie jest to zbyt dobrze zrobione. Ale no grafika no jest ładna, no. Jakbyś to tu wrzucił. Szkoda, że nie można mu zaprogramować. Można. Czy on samemu po prostu to będzie wrzucał, jak stoi obok. O właśnie, nie ma tutaj jakiegoś innego, bo w The Forestie były rodzaje, nie? Można było sobie zmieniać wielkość tego. Jeszcze inaczej zobaczymy. No bo małe będą te. No nie, tutaj nie ma możliwości wybrania. Tutaj też nie ma. No to trudno, muszą być te małe. O, Kevin, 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 Kevin. Zdobądź patyki i daj mi. Na daleko. Dobry wzrok ma. Słuchu nie, ale wzrok ma dobry. Buda dla psa. Siema Kevin, dawaj to. Dziękować.
Ja tylko nie wiem, jak ja tam u góry coś będę budował. Czekajcie, o, mam pomysł jeszcze, co można zbudować. Jakieś fajne ognisko by się przydało, tylko nie wiem, gdzie będzie. To nie, nie, to nie. Meble nie. Chyba że nie da rady fajnego ogniska budować. Ja bym jakieś fajne chciał, wzmocniony. O, a, okej, po prostu. Tylko patyków nie mam, Kevin by musiał się pozbierać. Chyba że mam. Nie, nie mam. Kają polas ten Kevin, ja walę. Wszystko samemu. Nie wiem, poszedł 3 km stąd i zadowolony. Ta mała siekierka jest fajna do właśnie takich rzeczy. Dobra, gdzie by sobie tu ognisko zrobić? Poczekaj. Dobra. Koleżanka potrzebna. No tylko nie wstawaj, kobieto, no. No, jeszcze dwa patyki tutaj. Tylko że Kevin coś się tam obija z tymi badelami. Chyba że mi dał. Dał mi, dobra. Dobry chłopak. Cześć, Kevin. Idziesz do mnie z patykami już? Jak tak, to klasa. No. Ej, ty chamie, ty. Cześć. Okej. Dobra. Zmień tryb. Potrzebuję na magazyn na kości. Nie, coś tu daje patyki? O, to da patyki. No i buda, może jakiś kot przyjdzie. Co ja robię? Nie, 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 zostaw to. No, kości ładnie już trochę mamy. To tylko z dwóch kanibali. Szkoda, że tamci chyba poznikali już. Kevin, ty do mnie idziesz? Tak. Dobra, dzięki ci. I spoko, więcej nie trzeba już jakby co.
Zrób sobie przerwę. Odpocznij se, chłopaku. Ja jeszcze idę zobaczyć, ale wątpię, że jeszcze są. A są nowi. Mi pouciekali. Co za chamy. Ja nie wiem, czy ja ammo muszę dać jakieś. Czy ona z dupy ma swoje, nie wiem, jak to tam działa. Kurde, nic nie widzę w tej trawie. O, idziemy. Spokojnie tam, ty. Nawala do nich z tego Glocka. Chyba się nie da je zabić. A gdzie Kevin w ogóle? Tam co chodzi. No to wchodzimy do góry. Jakieś meble by się przydało. Łóżko z patyków. Jakoś... Tak na razie by się przydało. Tylko patyków mi nie starczy, no niestety. Chamie ty. Kevin, wywalone jajca. Dobra, idę po patyki jakieś. O, z tych drzew będą chyba patyki. Chociaż nie wiem, nie, z tego powinny być patyki, no. Okej. Okej. O ty chamie, ty. Się respią nagle. Ja, ale dostał skłody z tego, z pistoleta od tej i cię poskładał. O, drugiego też poskładała. <laughs> O, w pełne. To budujemy następny. Ja mogłaby stąd pójść. Dobra, to ważniejsze.
Ale kości. Kolejny przyleciał. Mam 31 taśmy, teraz patrzę. Cześć, dasz mi patyka? Ty, ona pomaga. Dzięki. No z tego nie ma bata, że belki wypadną. Ja pierdolę. Jeszcze 4 belki z tego. Ale ty się uspokój. O ty. Ona składa wszystkie jak leci. Dwa patyki bym potrzebowała. Tu jeden, jeszcze jeden badyl. No jakiś badyl, no. Ludzie. Jeden. Nie no, nie dostanę tego badyla, nie? Kevin, ale ja tak przy ognisku to mi się nie kładł. Czy wy się uspokoicie? No, nie wiem, bijesz się czy uciek... Ale Kevina proszę zostawić. A, dobrze ci tak. A, dobra, nie chce mi się. No i na maksa znowu. Co i tak Kevin odchodzi daleko i ja walę. Zapiszemy sobie. I do spania. Co jest? Dlaczego nie poszło mi spać? A gdzie ty lecisz, kobieto? No dlaczego mi nie poszło spać? Dlaczego nie ma światła do pompy? Co jest? Dlaczego w pompie światła nie mam? Co to, pompę mi rozłożyło? Ty, ej, wcięło mi celowo, ten latarkę wcięło mi. No dobra, to połączę to. Aż ty kurde okrwawiona jest. Nie wiem, nie mogę ci jedzenia jakoś dać. Kevin, gdzieś ty pobiegł? A Kevin jest tu. A, dobra. Dobra, mogę iść spać?
Ło, zima. 10 dni minęło. O kurde, a my zapasów żadnej nie mamy jedzenia. Lipa. Znaczy wiecie, ja tam przeżyję, nie wiem jak oni. Czy ja im coś muszę dawać? Ale ładnie to wygląda w zimę, no. Dobra, w sumie... O, jest ci zimno. A czy jak ubiorę sobie to na przykład? To niby jest cieplejsze, sweter. Dobra, tak to jakby jeszcze tatu przyszła do nas. Czy ty mogłabyś się odblokować? Czy tam jest? Nie ma. O, wiem czego nie mamy. Drewniana ławka. Nie wiem, w którą stronę się będzie siadało. A w drugą stronę niestety. Ale tutaj jeszcze damy stół. Stół. Co dresz mordę? Nie wiem skąd ja te kłody wziąłem, ale dobra. Trochę krzywy stół. I bo ty jedzenie będziesz miał dla mnie. Cześć. Ty, bo ja mam dla ciebie coś, dlaczego... O. Nawet nie. Ale co zawierucha jest, jo, ale. Ciekawe, czy Kevin se może siąść. Albo ona. Klapnij se, no. Dobra, ona tam jest. Kevin gdzieś poszedł. No to co, tym akcentem zakończymy sobie ten odcinek. W następnym odcinku nie wiem, co będziemy w sumie robić. Pójdziemy chyba po jeszcze jakąś jedną broń, bo jej nie mam. Więc co, do następnego, cześć.